Dzień dobry Państwu, Małgorzata Małkowska, witam w kolejnym odcinku programu Ludzie Mówią. Samorządy w każdym mieście walczą z przygotowaniem się do ustawy śmieciowej. Zapytam dziś przechodniów w Lubaniu, co wiedzą na ten temat. Co ustawa śmieciowa oznacza dla mieszkańców? Będzie taniej czy drożej?
Raczej taniej.
Tak? Skąd to pani wie? Są takie informacje?
No nie wiem, bo ja nie jestem stąd, wie pani, ja z wioski.
Dziękuję. Mówią.
Będzie drożej.
Skąd pani wie? Skąd takie informacje?
No bo to wszystkie usługi kosztują, wszystko idzie w górę i będzie drożej.
Mhm. W Lubaniu do tej pory ile pani płaciła?
No ja nie wiem, bo ja mam córkę i wnuków i zięcia, to wie pani.
Mhm.
Ja chyba 30 parę złotych płaciłam.
Ale słyszała pani, że będzie drożej teraz? Po tych zmianach?
Tak, i będzie, będzie, będzie.
Mhm. A jak jest z sortowaniem? Sortuje pani śmieci?
Oczywiście, plastiki do plastyków, papiery do papierów, a takie śmiecie osobno.
I nie ma problemów z dostępem do takich koszy, tych specjalnych, odpowiednich?
Nie, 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 u nas na ulicy stoją. Plastyk stoi, papier stoi i ten. Ojej.
Teraz będzie tak, że ci, którzy sortują, będą płacić mniej.
I papier. A to taka długa ulica, ja wiem, kto to tam będzie sortował, jak wieczorem wyniesie, to ja nie mam pojęcia, kto będzie sortował to.
No właśnie, panie może sortować, a sąsiad mniej, nie wiadomo, prawda?
Ale nie, większość widzę, że sortuje. Butelki takie szklane wyrzucają, słoiczki takie oto widzę, że sortują.
Mhm.
Sortują.
Dziękuję bardzo.
Powinno być taniej.
Mhm.
No i lepiej, żeby było taniej.
Mhm.
Bo nie będzie ludzi stać, bo nie ma pracy, żeby po prostu płacić więcej, tak.
Płacić więcej. Teraz się pan orientuje, jakie to są stawki?
Nie, nie orientuję się, ale tam moja mama była na zebraniu, no to wyszło niby, że mamy płacić 43 zł miesięcznie.
Za całą rodzinę, tak?
Tak, za całą rodzinę, tak.
Czyli taniej?
Taniej, bo płaciliśmy 70. Także taniej jest, nie?
A jak jest z sortowaniem?
Ja sortuję, tak, mamy 3 pojemniki tam na Wojowie i staram się po prostu, żeby to było, żeby później dla tamtych nie było ciężko to przebierać, nie?
Sortuje pan?
Czyli ta świadomość jest, że trzeba sortować.
No, ale jest. A jest takie coś, że ludzie wszystko wrzucają, ale to powinni właśnie z takimi ludźmi rozmawiać, co tam wszystko ładują te śmietniki. A ja się tym kiedyś zajmowałem, bo ja chodziłem do szkoły, to ja właśnie się tym zajmowałem, nie?
Czy już w szkole się zaczynała ta informacja, informowanie o tym?
W szkole, tak. Tak. Tak, ja chodziłem do szkoły i w szkole właśnie mnie nauczyli tego, żebym po prostu składał te śmieci, nie? No.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Chciałam zapytać o sortowanie śmieci. Czy pan sortuje śmieci?
Tak, tak.
Tak? Od ilu lat?
O, takie 2-3 lata.
Mhm. A słyszał pan coś na temat ustawy śmieciowej?
No, słyszałem, ale ja się tam za bardzo tym nie interesuję.
Mhm. A z tego, co pan wie, w Lubaniu jak to będzie? Będzie taniej czy drożej po tych zmianach w lipcu 2013?
Wie pani co? To, czy będzie taniej, to my wszyscy dobrze wiemy, że tak nie będzie.
Nie będzie?
No nie. Ile kosztowała kiedyś kiełbasa? A dzisiaj?
Czyli wszystko jest droższe, uważa pan, że będzie drożej?
No oczywiście, że tak. Nie ma o czym gadać.
Wydatek, nowy wydatek pieniążków. <laughs> No, na pewno.
Wydatek?
Bo co?
Słyszała pani o tym, że będzie taniej czy drożej?
Drożej.
Drożej? Jakieś takie informacje skąd pani posiada?
Drożej. <laughs>
Mhm.
Nie wiem, czy w pracy rozmawiałyśmy, czy... Ale wiem, że takie coś wejdzie.
Mhm. Czyli co, ludzie mówią, że będzie drożej?
Że będzie drożej.
Mhm. A jak jest do tej pory? Ile pani płaci? Jaka to jest stawka za wywóz śmieci?
O, kochani, żebym wiedziała akurat. Nie przypominam sobie. My mamy spółdzielcze mieszkanie.
Mhm.
To u nas nie jest tak źle i prawdopodobnie w spółdzielniach nie będzie tak źle.
Aha.
No,
Czyli tak nie jest źle.
miejmy nadzieję, że chyba nie. <laughs> Aż nie popadniemy.
A jak jest z sortowaniem śmieci? Bo taniej będzie dla tych, którzy sortują śmieci. Pani sortuje?
A, to już wczoraj podawali. Sortuję, oczywiście.
Mhm.
Plastiki, butelki, te swoje szklane plastiki, papiery, to wszystko. Ale mówią, że sortować, ale nie zwijać papierów, nie zgniatać, tylko na prosto. Tak? Podobno lepiej.
No podobno lepiej, ale czy ludzie się stosują?
No podobno lepiej. Raczej nie. Nie widać tego, nie widać tego. Nawet jak wysypują do śmieci, to nie widać, żeby to robili. <laughs> No.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Oj, to nie wiem, nie mam pojęcia. Szczerze powiedziawszy, nie interesowałam się tym.
A wie pani, ile pani płaci teraz za wywóz śmieci?
No, wiem.
Ile?
Prawie 18 zł za osobę.
Za osobę.
Tak.
Teraz po zmianach wie pani, ile pani będzie płacić?
Nie wiem jeszcze, nie wiem, bo jeszcze nie dostałam żadnej informacji na ten temat. Czekam na te informacje właśnie.
Ma być tak, że ci, którzy sortują, będą płacić mniej od tych, którzy nie sortują. Pani sortuje?
Sortuję. Także, no jak najbardziej.
Czyli co? Dobra informacja.
Tylko żeby było więcej tych pojemników, to by było jeszcze lepiej, bo jest ich zdecydowanie mało.
Czyli co? Pod domem jest za mało ich? Czy w jakiejś odległości dużej?
Znaczy akurat pod domem mam blisko, nie? Ale to wiem, że mam u siebie blisko i mam z jednej strony i z drugiej strony budynku, bo mieszkam na osiedlu Piast, więc mam blisko.
Mhm. To w czym problem tkwi?
Tylko że widzę, że jest tego mało w ogóle, tak ogólnie jest tego mało. No, przydałoby się nie tylko na te trzy, co są standardowo pojemniki, tylko przydałoby się na więcej pojemników różnego koloru i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Nie tylko papier, butelka i plastik, tylko takie mamy standardowe.
A czy kosze nie są przepełnione?
No często są. Często są. I to za bardzo.
Co słyszała Pani na temat tak zwanej ustawy śmieciowej?
Aha, zmiany będą.
Tak, na czym będą polegać te zmiany? Jest o tym głośno?
Oj, nie wiem, gminy mają coś ustanawiać, także
Mhm. A dla mieszkańców co to oznacza? Będzie taniej, drożej?
nie wiem, jedni więcej, inni mniej. <laughs> Trudno, trudno powiedzieć, nie wiem, jak nasza gmina to ustali.
Mhm. Będzie taniej dla tych, którzy sortują śmieci. Jak to jest w Pani przypadku?
Znaczy, wie pani, u nas jest blok.
Mhm.
No to jest wspólnota, także.
Pani sortuje?
No ja sortuję.
Mhm.
Ale nie wszyscy sąsiedzi, także <laughs> nie wiem, jak to się odbywa po prostu u innych.
Dużo jest jeszcze do zrobienia w kwestii świadomości ludzi, że trzeba sortować.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Dużo.
Dziękuję bardzo.
Ta ustawa była bardzo potrzebna i jest bardzo potrzebna z tego względu, że porządkuje cały system gospodarki odpadami. Za sprawą tej ustawy odpady, czyli popularnie śmieci, nie będą już wywożone do lasów, do rowów, na dzikie wysypiska, dlatego że nią objęci będą wszyscy mieszkańcy oraz wszystkie podmioty prawne, instytucje, firmy, sklepy itd. W związku z powyższym nikomu nie będzie się już opłacało wywozić tych odpadów na właśnie dzikie wysypiska, ponieważ zapłaci. Druga kwestia bardzo istotna to to, że ta ustawa zobowiązuje Gminy, ale również mieszkańców do segregacji odpadów komunalnych. W sumie kilkanaście rodzajów frakcji powinno być wysortowanych, segregowanych bezpośrednio u źródła, a więc albo w domu, albo będą tak zwane takie, powiedzmy, punkty gminne, gdzie mieszkańcy będą nosić odpadów.
I teraz się po prostu nie opłaca nie sortować.
Teraz więc się nie opłaca nie sortować, dlatego też jeszcze dodam, że dotychczas najczęściej były wyrzucane odpady do pojemników odpadów zmieszanych bądź do nieliczne selektywnie. W tej chwili za sprawą tej ustawy będzie w sumie kilkanaście frakcji wysortowanych. W związku z powyższym z jednej strony będzie troszeczkę drożej niż dotychczas, ale nie dużo. Ale z drugiej strony ci, którzy będą segregować właśnie, oni będą mieli stawkę niższą. I dla przykładu w Lubaniu osoby segregujące zaplanowano kwotę 15 zł, niesortujące 19 zł, a więc dużo więcej. I to wymusiła ustawa i takie stawki ustalają dwu jakby sektorowe wszystkie gminy. A więc ta ustawa jest bardzo potrzebna, ona porządkuje cały system, będzie taniej dla tych, którzy będą segregować, dla tych, którzy są leniwi albo nie chcą, muszą więcej zapłacić.
Na dziś z mroźnego Lubania to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.